Super, ma, że pepe, Wszyscy mówią, że nie, nie, nie można, że tutaj jest niebezpiecznie Nic się tu nie dzieje strasznego, nie? A, gang, como gangsters, bandas. Jest, una banda. A, a. Pierwszy raz będzie teraz metro metrokable i muszę się zastanawiać, ola. Będziesz zastanawiać, skąd ta czapka, no właśnie stąd, żeby ludzie e, nie wiedzieli, z kim jest. A, loku, loku. O, jacyś z entra. <grywa> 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 Con mi amigo Jesse. Hola! <grywa> que conocí como? Ayer? Ayer, <grywa> ayer, ayer. de confianza me lleva a unas más peligrosas. Nie, <grywa> yeah, po, po, poznałem, poznałem Jessego wczoraj w sklepie i... Powiedział mi, że możemy normalnie mogę z nim sobie pójść pojechać na, i pozwiedzać najfajniejsze miradory. Problem jest taki, że jest noc yy, i, i co wszyscy mówią, że nie, nie, nie można, że tutaj jest niebezpiecznie i tak dalej, więc zobaczymy czy jest faktycznie tak niebezpiecznie. Dlatego wziąłem ze sobą wszystkie e, moje artefakty, jakie mam, które dają mi szczęście, a głównie czapeczkę od mamusi mojej kochanej, którą pozdrawiam. No, i też, żeby zakryć mój kolor włosów. No ale cóż, raczej, raczej. Tak, bo raczej chyba wszyscy widzą mi tak, że wyglądam na zagranicznego. z jego poznałem wczoraj. I yy, zaczęliśmy rozmawiać i powiedział mi, że może mnie wziąć pokazać najfajniejsze tutaj miradory. No i tak jedziemy do jednej z najniebezpieczniejszych dzielnic z w tym momencie. Yy, nie powiem, miałem trochę Pietro, ale teraz już się czuję troszeczkę spokojniej. Eh, Jesse post, Jak widzicie, oh, io posso spostare il mio gozzo. dice che mi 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 Ah, de la costa, de Caribe. Mm. Yo Ay, cuando nací lo... nos mudamos a Medellín, pero sí somos de Polonia. Tú no eres gringo, tú pareces gringo. <risa> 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 no, no, no. ¿Y usted de qué parte es? Yo, de Polonia. ¿Sabes dónde...? Sabes dónde es? ¿Te molesta si lo grabo o no? Mejor no. <laughs> bueno, tímida. Sí, Yo soy de Polonia. Uh, y... ¿Sabes dónde es Polonia? No. Ah. Sí, en Europa. Eh, y qué. ¿Y aquí está seguro? ¿Sí? ¿No pasa nada? Sí, porque, el chaleca, no pasa nada. Darme porque, ¿sabes? Mucha gente me dice, no, no vayas a Pikachu No vayas allá allá Porque es súper inseguro, que te roben o algo No, yo estoy dependiendo más que todo de las partes Ah, bueno, entonces quién Ah, sí, pero uh, voy con Jessy Y Jessy va acá, la seguridad, seguridad. Sí, Que, que bueno. lo cuida Hasta luego, chau ¿Cómo qué? ¿Cómo te encuentras? Ah, eh, litvin.blogs. Eh, litvin.blogs. No, no entendió, ¿no? No entendió. No lo había dicho antes. Ay. No había entendido lo que te había dicho, que cómo te encontraba en, en la red más que los seguidores. Bueno, bueno, pues ya se fue Ya se fue <laughs> ya se fueron. <laughs> uh, ¿Y nosotros más, subimos no, más? Más, más, más. tiene que subir digo que más arriba, más, mucho oh. más arriba. Entonces vamos lo más arriba. Lo más arriba que pueda. Mira, ahí se ve todo parece Brasil, ¿no? Ahí están jugando de fútbol. Están jugando fútbol. sí, están jugando fútbol. Super guay. Ay, me encanta. Ay, yo hace mucho no jugué fútbol. Sí. <laughs> sí, ya mira, mira, aquí donde vamos? ¿A quién vamos? Ahí, ahí, ahí. Aquí ahí. vamos. Sí, ahí. Mira que hay mucha gente. Ay, sí. Mucha gente. ahí. Sí. Uh, aquí es una discoteca. Sí, sí. sí Casi. Sí, sí. ¿Eso es sí, Santo el... Domingo? Sí, todo, todo es Santo. Mira, los caballos. Caballo. Ay, que mucha gente. Mira los caballos ahí. A jestem nie, bo osiołek tam był. Tak, Gwita. No i co? Jedziemy. Wczoraj poznałem gościa, a dzisiaj poświęcam mu swoje życie. Nie no, ale powiem oh, szczerze, że trochę się bałem wchodzić na te barierę, więc samemu pewnie miałbym cykora, no ale że jest taka... O widzicie, jedzie cały czas trzeba wyjść. Ale no fajnie, że poznałem Jessiego, bo dzisiaj tutaj mnie oprowadzi i będzie się mną opiekował. Mam nadzieję, i nic się nie wydarzy. I zobaczymy ładne, fajne widoczki. No i też pokażę wam jak wygląda życie w Barrio, czyli w takiej trochę paweli tutaj. Nie wiem, czemu wszyscy mówią, że to jest niebezpiecznie, żeby nie wyjeżdżać, że tutaj dzieją się dziwne rzeczy, że będziesz łatwym celem i tak dalej. A widzę, że jest tu o wiele bezpieczniej niż tam, gdzie ja żyję. Simón y Jesse en una aventura. <risa> <risa> Fawel. Tak wygląda życie na Pawelach A tam gdzie ja mieszkam to po prostu same Czpuny, same zombiaki, a tutaj ludzie uśmiechnięci, fajni, pozytywni. Ekstra. A jest! No bardzo ładnie tu muszę przyznać i czuję się całkowicie, aż się da dopiero na tu 5 minut. Ale no nie wiem, jak wychodzę ze swojego pokoju to... To, to, to mam pełne gacie, no w cudzysłowie wiadomo, ale tutaj naprawdę, no patrz ile w ogóle jest ludzi i jaka atmosfera w ogóle jest fajna. A wszyscy mówią, nie wyjeżdżaj do góry, nie idź na barrio, bo, bo nie. Znaczy nie wiem, jakby byłbym sam, ale wątpię, żeby coś śmiało, być innego. me encanta este clima aquí. Wow. Es lo más popular este barrio de San Domingo. Sí, no, to teraz moi drodzy, przygotujcie się na wito Nie wiem, czy kamera to da, ale. Trzy. Dwa. O, man! Jeden. Uuu ja. Też Uj, que grande. Moi drodzy, Medellin. Te cimba so. Dobra, pierwszy raz. E... Mi primera vez, hermano. ¿Primera vez? De, de Aquilasi. No había tomado de oh, desde que llegaste. No, Aquilano. Ah, pues bueno, vamos a darle la prueba. ¿Eso es likes. Sí, eso es light. Like. Está buena, está buena. Es súper delicada con esta suerte. Más de lechuzcas, acá Más buena vez acá. ni fajnie, miło, sympatycznie. Dzieci się bawią. Rodzi Widzicie? Rodzinka tutaj się chodzi. Jedyna taka sytuacja była, że teraz wchodził jakiś dwóch dziomali i się tak strasznie krzywo patrzyli na mnie. miałem akurat kamerę, wyciągałem, żeby nagrać to co teraz mówię. Ale... Salut. No. I ogólnie powiem tak, ja strasznie miałem wątpliwości, żeby tutaj się udać, bo wszyscy, wszyscy, wszyscy powtarzali, nie, super niebezpiecznie, nie, idź, bo im wyżej, tym gorzej. A okazuje się, że tutaj akurat nie jest taś w sensie ja też nie chcę mówić, że warto chodzić po wszystkich barijach, jak jesteś e, zagranicznym, odejnach jest inaczej, no jak jestem z kimś stąd to zakładam, że to prawdopodobieństwo, że się stanie gdzieś tam spada jest mniejsze, wiadomo, no bo jesteś lokalcem, ale, ale wciąż, ale wciąż... Trzeba uważać i na pewno nie we wszystkie miejsca się udawać. I nie w nocy. Mówię o tym, że w dzień jeszcze można, ale w nocy no nie, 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 nie radzę. Podobno najładniejszy Mirador w całym Medellin ale też również najbardziej niebezpieczny. Wszyscy mówili, że nie przyjeżdża tutaj nocy, no ale, nie, teraz byłem w nocy, ale ja każdy w i rozmawiałem z paroma osobami, mówiłem, że kiedy z towarzyszem jak jestem z kimś, to spokojnie, nie będzie problemu. Zresztą Jesse tutaj żyje mieszkaniec, raczej na lucie. starliśmy Jesteśmy i teraz idziemy coś zjeść najpierw, tutaj jest przyjemność sensie, no. Hola, buenas. Zaraz pokażę Wam widok z Picacho, no tutaj jest zupełnie inna atmosferka, już jest spokojniej, ciszej. ¿Cuánto te a comer Uno, uno. Una Una... Sí, una pechuga, sí. Sí. para llevar. Aquí. Ah, aquí por mirar. Hej, una y yo. Alperito de tak, i de Pikacio. Taki spokojny. Nic się tu nie dzieje strasznego, nie? Eee, ładne I tam jest widok piękny na cały Medellin No, jestem i jest, jest spokojnie. Nie ma żadnego strachu póki co. Ludzie normalnie sobie żyją, pracują, jedzą, gadają. A eee, nie czuję jakiegoś tam zagrożenia.

żeby nie było, widzicie, jestem na Pikachu. <laughs> Też jeszcze mógłby powiedzieć, że ja sobie robię i poszedłem na jakąś turystyczną. Aj, parcero, hey, man, hey. tu eres un artista! Hey, What the hell! Wow, hey, qué chimba, hey, qué chimba, qué chimba, es serio, wow. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Apóyeme en las redes de Álvarez. De Álvarez. ¿Tú eres de aquí de Picacho? De Picacho. De, de, de ah, sí, bueno, chimba, miren, tú tienes de un de gran Instagram. talento. Van a ser artistas por acá, Amén. ¿no? Claro. Amén. Sí, te bien, te deseo todo conto, lo mejor. Hey, este gracias, año gracias es tuyo. Mi primera vez en Picacho. Ah, qué va. Toda la gente me dice. Sí, sí. Yo, yo empiezo. Yo. No, no, soy, me, yo, ¿Sabes cuántos ¿sabes cuánto no seguidores que tengo? Pensando, 200, ¿Qué influencer soy? Nada. Pero con este contenido que aquí, puede ser que un día sí, seguro. Sí, ah, un la seguro si me toda ¿Puedo grabar? Bien, no, bien, tienes no problema. Grabé, mira, no, no, yo mira man, que lo, eh, te yo tengo no poca Toda pero gente no, que gente no, que peligroso. no, no, y no, pero la pero la gente de Medellín me Medellín yo dijo, yo no, "Ah, yo no, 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 está no, peligroso y qué o sea, me la un sí. artista. Y ustedes son de aquí? Claro que no sí, pasa sí, nada, No, no así pasa y nada, vean, Entonces, ¿para qué la cara. gente dicen que está peligroso, entonces. Y no saben, ¿no? No, no, saben, saben. no, saben. no, no saben, suben no solo suben, a... No suben hasta donde realmente Exacto. solo hablan por hablar sin ni siquiera conocer bien cómo es la zona, cómo es el lugar. Ay, ¿no yo entiendo? me porque la verdad yo tenía miedo. Ay, toda la gente dice, ah, me roban, me matan o algo, pero o ahora ahora me pare... ahora me siento súper como feliz que estoy acá. Tú, ¿tú tienes una sí, energía claro. de artista, te Ay, lo digo yo, Ay, en sí, serio. Muchas gracias, amigo. Yo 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 Sí, yo te sigo. Dale, el parcero te sí a mí también. que ahí Dame tu Insta, vamos a cambiarnos, ¿no? Claro. Todo, siempre. Chao. Yo te sigo, hazme, estamos, hazme, en, hazme, contacto. Hazme, estamos hazme, en contacto. Hazme, hazme, Esperamos hazme, que los hazme, dos hazme, un, hazme, un hazme, día subimos muy arriba. Vamos para la cima. El parcero vea el pollito, vea. Ah, el pollito mío. ¿Quieren un pollito? No, no. No, pero yo quiero regalarlo algo de comida, <laughs> ¿no? Claro, hay que. Solo humildad mía, ya. Sí, sí, coge, coge, coge lo que quieras sí, sí. Comemos, comemos Coge todo eso, todo eso Yo igual no tengo tanto así Los yo le pago me lo bendigo yo Sin palabras Me da energía que se me Siempre, siempre, hermano Chao Parceros, parceros No, y, widzicie. Debería ser tan peligroso Y es tan increíble, ¿no? Increíble, de naprawdę. Hola, buenas. Hola. No, y check. Uy, uy. Se sí, ve bacano, ¿no? Bacano, hermano. Super bacano. Ay, ay, ay. Yes. La pepa que la pepa que lo vamos a matar. muchas gracias. De verdad, en serio, que, que es, na, me cogiste na, por aquí. Todo es, todo es por ti, la verdad. Que, <laughs> To jest to jest ten nocie, to jest ta, noc, jest ta super chimba. Es gracias, E to serio. Uff, dobra, no jeszcze tylko zostaje wrócić, miejmy nadzieję, że bezpiecznie i tyle. Ale póki co jak sami widzieliście, naprawdę zarumbiście. Wszyscy mówili, nie jest na Pikachu, nie jest na Pikachu, super niebezpiecznie, a, a tak naprawdę najlepszą energię czułem. I na tym miradorze w poprzednim Santo Domingo. Y Porque sabes que pasa, la gente en, allá en abajo en Medellín me están diciendo No, que aquí en Barrio es súper peligroso, Picacho es súper peligroso A veces. Y super buena energía aquí la verdad Lo que pasa es que es peligroso Si voy solo Por los pillos pues. que son ospillos? los pillos? malos Ah, como gangsters, bandas Eso, una Ah, va allí contra la banda acá, Ah, ah, casa. bueno. Pero sí, si yo no sí, soy sí. de la banda... Ah, no, no. Para, está bien. A las mujeres les gusta la plata. ¿Y no hay normales aquí que, que buscan un amor verdadero, no solo plata? El ¿Amor verdadero? Sí, o no existe ya. Pero ya lo no El bolsillo. ¿Bolsillos qué dices Qué mal el amor entonces. Amor verdadero es bolsillo. Qué mal. Como hay, como hay un dicho por ahí, por la plata va a ir al perro. Ah, sí. ¿Y estas bandas aquí, Como para qué pelean? ¿No pueden vivir tranquilos? Vacunas. ¿Va por vienen, territorio? Vienen, sí, eso era. Vienen, y por decir, aquí hay una tienda. Ajá. O no, un almacén y vienen y le coran por cuidarla. Ah, vale. Para que no la roben. Ah. Ah, uh, roben las tiendas. Pues dicen, pues para cuidarlas. Sí. ¿Quién dice que para cuidar? Es como un impuesto. Sí. Las sí. bandas cobran un impuesto. Ah, pues vale. Un impuesto. Entiendo, entiendo. Para tranquilidad. Sí, en Polonia eso teníamos, pero hace 30 años y afortunadamente ya no tenemos. ¿A dónde? En Polonia. Que también eran, eran algunas bandas en sí. algunas ciudades y estaban cobrando dinero para, para, para tranquilidad. Pero la verdad, la, el peligro era, eran ellos solo. Y es como, bueno, nos pagues, no te va a pasar nada. Eso dicen aquí, pero es mentira. Редактор